Rozgość się w przestrzeni Nawi. Tym razem zapraszam na słuchanie tego, co jest ukryte i co ukrywa. Zapraszam do słuchania. Co jest ukryte przed bliźniętami? W rozkładzie pojawiły się trzy potężne energie. Piątka mieczy, rycerz mieczy i król mieczy. Nie ma tu żadnych emocji, żadnych kielichów, żadnych buław czy pentakli. Są tylko myśli, walka, słowa i strategia. Piątka mieczy. Karty konfliktu, dominacji, zwycięstwa, osiągniętego kosztem innych. To moment, kiedy ktoś wygrał, ale czy naprawdę? Bo za jego plecami opuszczone miecze, odwrócone postacie, cisza po burzy. Co może być przed tobą ukryte? Może nie widzisz, że w pewnych rozmowach, decyzjach czy relacjach poszedłeś za daleko. Może ukrywasz przed sobą, że czasem twoje słowa ranią głębiej niż zakładasz, bo jesteś szybki, logiczny, ostry, ale nie zawsze bierzesz pod uwagę emocje innych. Piątka mieczy to też sygnał, że ktoś może grać nieczysto. Może to ty, a może ktoś wobec ciebie. Tylko nie chcesz tego widzieć, bo rozumiesz mechanizmy gry, a niekoniecznie ich skutki emocjonalne. To, co ukryte, to konflikt, który nie został rozwiązany, tylko wygrany. Kolejna karta to rycerz mieczy. Najszybszy, najbardziej impulsywny wojownik tarota. To ktoś, kto goni ideę, biegnie z przekonaniem, ale często nie widzi, co miażdży po drodze. To ty, gdy wchodzisz w rozmowę jak w bitwę. To twoja błyskawiczna analiza, cięty żart, odpowiedź szybsza niż pytanie. Co w tym ukrywasz? Możliwe, że uciekasz w intelekt, by nie musieć czuć. Może gnasz do przodu, bo boisz się zatrzymać i zadać sobie pytanie, dlaczego to robię. Może boisz się, że jeśli się zatrzymasz, to emocje cię zaleją, więc wolisz być zajęty, szybki, w ruchu. Ukryta też jest impulsywność, której nie chcesz w sobie widzieć. Wolisz myśleć o sobie jak o racjonalnym, przemyślanym, błyskotliwym. Ale rycerz mieczy mówi, to tylko fasada. W środku jest chaos, a ten chaos trzeba poznać, a nie tylko prześcignąć. I na koniec król mieczy. To najwyższy poziom intelektualnej władzy, strateg, autorytet, niekiedy sędzia. To ty w najlepszym i najchłodniejszym wydaniu. Ale w tym rozkładzie król mieczy nie jest koroną mądrości, jest czymś, co ukrywasz. Być może ukrywasz, że już wiesz więcej niż chcesz przyznać, że widzisz prawdę swoją lub cudzą, że nie jesteś gotów jej wypowiedzieć. Może boisz się, że jeśli naprawdę pokażesz, jak dobrze rozumiesz mechanizmy ludzi, będziesz postrzegany jako zimny, wyrachowany, bezduszny. Możliwe też, że uciekasz w kontrolę, logikę, strukturę, bo boisz się chaosu uczuć. Król mieczy nie dopuszcza emocji do tronu. I to może być właśnie problem. Ukryta jest sztywność, lęk przed porażką intelektualną, niechęć do bycia tym, który nie wie. Ale czasem siła leży właśnie w niewiedzy, w miękkości, w tym nie wiem.
Więc bliźniaku, co jest przed tobą ukryte? Że czasem krzywdzisz słowem, nawet jeśli robisz to w imię prawdy. Że twój pęd za odpowiedziami może być formą ucieczki przed pytaniami, których boisz się zadać samemu sobie. Że kontrolujesz, by nie musieć czuć, a twoja inteligencja, choć imponująca, może być murem, a nie mostem. Ten rozkład to lustro pokazujące twoją najmocniejszą broń i największą pułapkę – umysł. Ale nie chodzi o to, by się zmieniać, chodzi o to, by wiedzieć, kiedy jest dobrze być ostrzym, a kiedy pozwolić sobie na bycie miękkim. Bliźniaku, twoja siła nie leży tylko w słowach, szybkości i analizie. Twoja prawdziwa siła może zacząć się tam, gdzie kończy się potrzeba kontroli. Dziękuję za wysłuchanie. Zostaw po sobie jakiś ślad. To będzie dla mnie sygnał, że warto nagrywać. Niech ci się darzy.